Dzień dobry, dziś w niepowtarzalnych okolicznościach przyrody witamy Państwa z Czerwieńska. Nasz dress code mówi sporo, bo będziemy rozmawiali o memoriale Tomasza Mielki, który właśnie tutaj w tych przepięknych okolicznościach wystartuje. A ze mną Karolina Hampel, znakomita biegaczka, i Dariusz Mieczyński, organizator tegoż wydarzenia. Trzynasty bieg, trzynastego września, ale o dwunastej. A pan Dariusz jest przesądny i wierzy w złą magię liczb?
Myślę, że <laughs> nie, nie jestem przesądny. Stwierdziliśmy, że jeżeli ma być to trzynasty bieg, a sobota jest trzynastego, to będzie to się fajnie komponowało i stwierdziliśmy, że to będzie fajna, dobra data, tym bardziej, że mamy zakończenie winobrania. Będzie przy okazji można sobie z tego też skorzystać, tak? Przyjechać, pobiec, a przy okazji później się iść dobrze pobawić w Zielonej Górze.
Dokładnie. Pani Karolino, pani to na wszelkich różnych y, dystansach startuje w różnych okolicznościach. Czy ten bieg czymś się wyróżnia?
Czym, na pewno wyróżnia się jednym takim długim podbiegiem yy, i to jest fajna, charakterystyczna rzecz w tym biegu. Yy, Na pewno wyróżnia się atmosferą, bo tutaj jest także organizowany bieg dziecięcy, na którym jest świetny pakiet. Z tego co wiem, to już nawet zapisów możliwości nie ma, bo się wyczerpały dość szybko.
A pani męczy te swoje dwie córy, żeby też startowały z panią.
No, myślę, że to jest rekompensata za to, że muszą ze mną tutaj być, <laughs> także mogą też coś dla siebie zrobić i, i to jest właśnie fajne, że możemy też dzieciaki zmobilizować do takich aktywności fizycznych, bo to też jest wysiłek, to jest pięćset metrów, także one też mogą powalczyć.
Pani znowu wygra?
Nie wiem, no na wrzesień mam dużo zawodów, także będę starała się być w pełnym gazie. Może akurat właśnie tutaj uda się to wykorzystać. No listy startowe wiadomo, jak każdy jakiś tam zawodnik solidny przeglądam na bieżąco, więc myślę, że szanse na tą dyszkę są dość duże.
Dość duże, dobrze. Panie Dariuszu, bo memoriał Tomasza Mielki to nie tylko sam bieg, to także y, imprezy towarzyszące. Jakie atrakcje czekają w tym roku?
Myślę, że jak zawsze dla dzieci czeka dużo atrakcji. Myślę, że będą to dmuchańce, będą to jakieś gry zespołowe, różne takie historie, które gdzieś tam będą mogły te dzieci zaktywizować, gdy rodzice będą mogli sobie w tym czasie spokojnie pobiec w tym biegu. No oczywiście mamy mnóstwo nagród, które rozlosujemy.
No właśnie, bo jest loteria fantowa znana na całą okolicę.
Tak, tak. <laughs> Tak, tak. Staramy się, aby, aby co roku ta loteria była ciekawsza w nagrody, no różne, tak? Wszelkiego rodzaju, od różnych, różnych rzeczy, tak? Myślę, że w tym roku też zaskoczymy tutaj biegaczy, jeśli przyjadą, będą chcieli wystartować i później wziąć udział w, tych, w tej loterii, to na pewno, tak? To będą bardzo fajne, ciekawe nagrody. Myślę, że zaskoczymy w tym roku też, też uczestników tego biegu.
To ja mówię, sprawdzam, pani Karolino, co pani wygrała w takiej loterii fantowej, bo pamiętam, że chyba Ewelina Miknowicz kiedyś chwaliła się, że zestaw do karaoke udało jej się wylosować.
Tak, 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 wygrała <laughs> faktycznie. Mi się udało w zeszłym roku wygrać słuchawki Philipsa, też fajna nagroda. Nie pamiętam, szczerze mówiąc, co dwa lata temu, ale te nagrody też były super, więc na pewno warto zostać po, po dekoracji na losowanie. Ja zawsze zachęcam do tego, żeby zostawać. No, tutaj tym bardziej.
Sam bieg. Można się jeszcze zapisać, w jaki sposób klasyfikacja drużynowa, klasyfikacja drużynowa, jak to będzie wyglądać?
Mm. Sam bieg. Mamy trzy klasyfikacje, znaczy mam dwie klasyfikacje, pięć i dziesięć kilometrów dla sympatyków i służb mundurowych. Oczywiście jest też klasyfikacja drużynowa, tak? Mamy jeszcze miejsca, można się zapisać do piętnastego, wtedy w pakiecie otrzymujemy pamiątkową koszulkę. Po piętnastym już tylko pa- medal pamiątkowy i pakiet startowy, tak? Że do trzydziestego pierwszego sierpnia są zapisy, więc zachęcamy. Koszt to jest około sześćdziesiąt złotych, tak? W tym mamy oczywiście posiłek, mm, słodki i wszystkie, wszystkie atrakcje, które są dostępne. Także są jeszcze miejsca, zachęcamy do zapisów, także z tych środków, które gdzieś tam zawsze e, z zapisów są zebrane, one oczywiście idą też na pakiet, ale staramy się też prze-, przekazać na jakiś cel charytatywny i w tym roku też na pewno przekażemy jakąś sumę na jakiś cel charytatywny dla jakiejś osoby potrzebującej pomocy.
A macie już konkretną osobę wybraną, czy jeszcze?
Jeszcze nie, nie. W tamtym roku była to Lauretka, która zbierała na zespół Reta. Tutaj w okolicy jest dosyć mocno znany. Ten tutaj, powiem szczerze, ta, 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 ta zbiórka, ale myślę, że w tym roku też komuś pomożemy. Może się ktoś zgłosi do nas, też jakieś środki przekażemy na pewno. Na pewno to będą jakieś fajne środki.
Pani Karolina, pani już ma drużynę zbudowaną?
Na razie mam, na razie nieoficjalne, z ogłoszeniem nazwy tego zespołu raczej czekamy do samego końca, bo to będzie taka fajna, uszczypliwa nazwa w kierunku tego, że tu jednak tych służb mundurowych będzie dużo. <laughs> Także będzie też służba celna, jak <laughs> służba celna, jak zobaczy naszą nazwę drużyny, na pewno się gdzieś tam uśmiechnie.
O matko jedyna, aż, aż się boję, co wy wymyślicie.
No, więc drużynę mamy na razie właśnie, mówię, troszeczkę po cichu.
Ale mocną.
Czy mocno? Nie wiem, no będziemy walczyć. Na pewno jak każda inna drużyna. Tutaj
No tak, tak, pani mówi, będziemy walczyć, a wy zawsze wygrywacie, także to.
nie wiem, zobaczymy. No, to tak naprawdę wszystko też zależy od dyspozycji dnia. Tutaj jest nie jeden zawodnik, a trzech zawodników potrzebnych. Każdy może mieć swoje problemy, także to jakby to jest loteria, nie? W dużej mierze.
Druga loteria, bo pierwsza to plażowa, tak, a druga, a druga y, biegowa.
<laughs> Tak, to jest też, tak.
Dlaczego warto w tym biegu wziąć hmm. udział, co jest takiego fajnego na trasie, oprócz oczywiście niespotykanych okoliczności przyrody?
Właśnie te niespotykane okoliczności przyrody to jest to, że to jest ogólnie pięć lub dziesięć kilometrów praktycznie cały czas po lesie. Tutaj na przykład przed nami widać <laughs> już część tej trasy i to jest ogólnie taki dość wymagający teren, sypki piach, taki, który się gdzieś tam pod stopą rozjeżdża, więc tutaj no, trzeba już mieć jakieś umiejętności, jeżeli chce się tam trasę szybko pokonać.
Uczy pokory, taka trasa uczy pokory na pewno i to jest w bieganiu też ważne, więc chociażby dlatego zachęcam do zapisania się jeszcze.
Pytanie do organizatora i prośba o kilka słów o Tomaszu Mielku.
Kim był Tomasz Mielko? Przede wszystkim był, tak jak my wszyscy tutaj, mężem, ojcem rodziny, <clears throat> funkcjonariuszem zakładu karnego w Rawiczu. No, w nie, <clears throat> nieszczęśliwych okolicznościach podczas ćwiczeń zginął w dwa tysiące dwunastym roku, tak? Był funkcjonariuszem Grupy Interwencyjnej Służby Więziennej. No i, i był naszym kolegą, tak? Postanowiliśmy w dwa tysiące dwunastym, czy jakoś nawet niecały rok później, że chcemy czcić jego pamięć, żeby, bo odbiło się to szerokim echem w środowisku naszym Służby Więziennej. Chcieliśmy, żeby ta pamięć trwała. I jak widać, trwa do dzisiaj, tak? Chcieliśmy to upamiętnić czymś, jakimś wydarzeniem. Wydawało mi się najlepsze, że to będzie wydarzenie sportowe, które zachęci ludzi do tego, żeby uczestniczyli w tym wydarzeniu. No i tak to trwa i funkcjonuje do dnia dzisiejszego. Już trzynasty raz.
I to jest właśnie kolejny powód, żeby trzynastego września pojawić się tutaj w Czerwieńsku, wziąć udział w biegu.
Tak, zdecydowanie.
Moimi gośćmi dziś byli Karolina Hampel, Dariusz Mieczyński. To co, ruszamy na rekonesans trasy?
Oczywiście.
No to lecimy. Panie przodem.